Cześć wszystkim, tutaj MarchMan Tarot. W szczególności witam wszystkie zodiakalne bliźnięta w czytaniu ogólnym, miesięcznym na sierpień 2024 roku. W dzisiejszym czytaniu sprawdzę, co się wydarzy u Ciebie w zbliżającym się miesiącu, jakie jest tło tej sytuacji i rada do niej. Jeśli to czytanie Ci się spodoba, jeśli rezonuje z Twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam Cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym dodać, że ze względu na inne obowiązki nie realizuję czytań prywatnych. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne i może nie rezonować ze wszystkimi, dlatego przyjmij to, co dla Ciebie, a resztę zostaw. Polecam również sprawdzenie swojego znaku zodiaku w ascendencie i w księżycu. Link jest dostępny w opisie filmu. Może w czytaniach dla tych znaków również znajdziesz coś dla siebie. Ja serdecznie zapraszam również do moich innych materiałów. Pamiętajcie, że wszystkie moje czytania są dla Was. Moje kochane bliźnięta, ja już nie przedłużając, przechodzę sobie do oczyszczania, tasowania i wykładania kart, moi kochani. Po lewej stronie przekaz główny, czyli to, co Was czeka w zbliżającym się miesiącu sierpniu. Po prawej tło tej sytuacji, to czego nie widzisz, doprecyzowanie przyczyny. Bardzo często też się pojawia jakaś odrębna kwestia, odrębna sytuacja, odrębna sprawa, mniej lub bardziej powiązana, połączona z tym, co po lewej stronie. Natomiast tuż przede mną w dolnej części ekranu będzie karta rada, czyli jak się zachować, na co zwrócić uwagę, co powinno być priorytetem, jak się odnieść do danej kwestii, do danej sytuacji. Zaczynamy sobie, moi kochani, arcykapłanką. Ósemka mieczy i as mieczy. Powiem tak. Mamy tutaj te miecze. One są dobre i niedobre. W tle sprawiedliwość. Rycerz buław. Dziewiątka mieczy. Kolejne miecze. I rada. Zanim się pojawił as mieczy, moi kochani, to się martwiłem, bo ta ósemka mieczy tu po środku, to ona robi, powiedziałbym, niezły bajzel, ale na szczęście jest as mieczy. Zaraz wam powiem, dlaczego jest na szczęście.
Jako rada karta kochanków, czyli poniekąd wasza energia. Natomiast ona też ma swoje znaczenie. Dobrze, moi kochani, rozpoczynamy sobie wasze czytanie. Zaczynamy od arcykapłanki, od ósemki mieczy i od asa mieczy. Karta arcykapłanki, moi kochani, jest kartą, ja to nazywam kartą kobiecej mądrości, bo ona łączy w sobie intuicję, łączy w sobie wiedzę w danym temacie i łączy w sobie doświadczenie życiowe. Więc bardzo często to jest już taka kobieta, która w swoim życiu wiele przeżyła i tak naprawdę dzięki tym trzem rzeczom wcześniej przeze mnie wymienionym, ona jest bardzo mądra życiowo, tak? Ona jest w stanie bardzo wiele rzeczy sobie w życiu poukładać, jest w stanie podejmować dobre decyzje. Obok, moi kochani, jest chyba najtrudniejsza jeszcze dziewiątka mieczy. Energia tutaj w tym waszym czytaniu, bo ósemka mieczy, moi kochani, jest kartą, ja to nazywam kartą klatki własnych myśli, czyli zbytniego analizowania czegoś. Ta karta, moi kochani, też bardzo często mówi o tym, że mamy jakiś problem, im dłużej myślimy, im więcej myślimy, tym bardziej nie możemy znaleźć dobrego rozwiązania. Zaczynamy się fiksować, tak? Zaczynamy tutaj tymi myślami cały czas krążymy wokół jakiejś sprawy. Zresztą, no nie ukrywajmy, że bliźnięta, moi kochani, mają skłonność raz do myślenia o wielu rzeczach na raz, tak? Czyli analizowaniu wielu rzeczy na raz, ale też bardzo często bliźnięta mają skłonność do zamartwiania się. Do tego, żeby raczej przyjmować najczarniejszy scenariusz, a potem ewentualnie miło się zaskoczyć, a nie raczej najbardziej optymistyczny, a później, a może nie będzie tak źle, tak? Tylko jest właśnie, zazwyczaj bliźnięta mają skłonność do tego, że się nastawią negatywnie, a później, no może będzie lepiej. Co by się później nie wydarzyło, ja sobie przyjmę najgorszy scenariusz, co by się później nie wydarzyło, to i tak będzie lepiej niż założyłem. No jest jakaś metoda w tym szaleństwie, ale tutaj karty mogą mówić jeszcze jedna fajna rzecz. As mieczy jest to, moi kochani, energia postawienia sprawy jasno, wyjaśnienia sobie czegoś, szczerości wobec samego siebie i karta odcięcia, zakończenia czegoś. Karty tutaj mogą po pierwsze mówić o tym, że dzięki swojemu doświadczeniu życiowemu jakiś problem w tym miesiącu uda wam się rozwiązać, znaleźć rozwiązanie, pomimo tego, że coś w swojej głowie możecie tutaj w cudzysłowie mielić od dłuższego czasu. Karty też mogą mówić o tym, jeżeli to jest energia z zewnątrz, że jakaś inna doświadczona kobieta albo jakiś autorytet, może w jakiejś dziedzinie, albo autorytet według was pomoże wam pewną sprawę rozwikłać. Karty też mogą tutaj pokazywać <clears throat> w asie mieczy, że w temacie jakiegoś problemu postawicie sprawę jasno, więc to się może wiązać, jakieś wasze zmartwienie albo jakieś wasze wątpliwości mogą wiązać się z jakąś osobą. Natomiast możecie sobie w głowie poukładać na zasadzie, że może już nie warto na temat tej osoby myśleć, może już nie warto na temat tej osoby się zastanawiać, może nie warto analizować, myśleć o tym, czy się ułoży, czy nie ułoży, bo Możecie uznać, że w temacie jakiejś znajomości relacji najlepszym możliwym wyborem jest odcięcie, zakończenie, jakby uporządkowanie sobie w głowie po to, żeby czemuś dać już spokój. Przede wszystkim to, co mi się podoba w połączeniu tych kart, karty pokazują tutaj, że odetniecie w tym miesiącu od siebie takie, po pierwsze, negatywne myślenie, a po drugie, analizowanie jakiejś trudnej dla was kwestii, sytuacji albo problemu. Jeżeli chodzi natomiast o tło, no mi się bardzo mocno jakiś mężczyzna tutaj zarysowuje. Bardzo mocno. Zaraz wam powiem dlaczego. Dlatego, że po drugiej stronie mamy dziewiątkę mieczy, rycerza buław i kartę sprawiedliwości. Karta sprawiedliwości, moi kochani, no tak jak sama nazwa wskazuje, mówi o tym, że myślimy o tej sprawiedliwości, wyczekujemy tej sprawiedliwości, ale karta sprawiedliwości bardzo często też mówi o tym, że my jakby układamy sobie w głowie i zastanawiamy się nad podjęciem jakiejś decyzji albo jakiegoś działania, tak? Zastanawiamy się, co dla nas najlepsze. Obok, moi kochani, mamy rycerza buław. Bardzo często to jest energia męska, trygon ognia, czyli barana, lwa lub strzelca, ale niekoniecznie. Bardzo często mężczyzny, który jest taki bardzo charyzmatyczny, wizualnie bardzo atrakcyjny. Mamy jakby, <clears throat> tworzy wokół siebie, ma taką charyzmę, tworzy wokół siebie pewną atrakcyjność. Mamy, bardzo często to też jest mężczyzna, do którego możemy mieć słabość, tak? Więc tutaj karty mogą wskazywać na to, że w rycerzu buław może chodzić, bardzo często to jest karta po prostu kochanka. Natomiast ostatnia energia, dziewiątka mieczy, przepraszam, czyli karta, ja to nazywam kartą nieprzespanych nocy, czyli stresowanie się czymś, tego, że jakaś sprawa, jakieś myślenie o czymś bardzo mocno nas dotyka. Raz. I jeszcze jedna rzecz. Bardzo często, jeżeli to jest wasza energia, rycerz buław także mówi o bardzo dużej ambicji. O tym, że analizujemy swoje życie, często bardzo krytycznie, zastanawiamy się nad wykorzystaniem naszego potencjału, możemy dochodzić do wniosku, że nasze ambicje nie rezonują z naszymi działaniami, tak? Czyli oczekujemy, mamy ambicje dużo większe na przykład niż nasze działanie, niż to, co do tej pory udało nam się w życiu osiągnąć. I karty tutaj po pierwsze mogą w tym miesiącu pokazywać w tle raz. Po pierwsze myślenie o jakimś mężczyźnie, bardzo prawdopodobne, że co do którego już jakąś jasność macie, albo wyczekiwanie, albo zastanawianie się nad jakąś sprawiedliwością dotyczącą tego mężczyzny. Więc tutaj karty mogą mówić o tym, że będziecie myśleli o jakichś rozstrzygnięciach pomiędzy wami a tym mężczyzną, albo będziecie się zastanawiać, czy nie powinniście jakichś działań w kierunku tego mężczyzny jeszcze podjąć, po to, żeby była jakaś sprawiedliwość. Nie wiem, czy ten mężczyzna jest wam coś winien, czy jakąś krzywdę wam zrobił, ale możecie myśleć tutaj o sprawiedliwości. Karty też mogą bardzo mocno tutaj wskazywać na to, że liczycie na to, że tego mężczyznę dosięgnie karma, tak? Czyli pewnego rodzaju też sprawiedliwość za działanie. Może to nie jest, wiecie, taka ludzka sprawiedliwość, którą możemy sami tutaj osiągnąć, tak, no bo to nie jest tak, jak jeżeli ktoś nam jest coś winien, to idziemy do sądu i walczymy o to, żeby wynik był po naszej myśli, żeby ten mężczyzna się z nami rozliczył. Tylko karma to jest coś, na co już mamy ograniczony wpływ, żeby nie powiedzieć, że prawie żaden. Natomiast karty też mogą, moi kochani, pokazywać w tym miesiącu, że możecie się bardzo mocno zastanawiać nad swoimi ambicjami i samą realizacją, tak? Tu też może być jakaś wątpliwość, może być jakiś problem. Karty też mogą pokazywać jeszcze jedną rzecz. Jeżeli to jest osoba w waszym otoczeniu ambitna, nie jest to wasza energia, karty też mogą tutaj pokazywać, że w swoim otoczeniu właśnie możecie mieć osobę, która bardzo niefajnie się zachowuje w stosunku do osób w swoim otoczeniu ze względu na swoje aspiracje. Tak? Albo pokazuje jakąś swoją wyższość, albo walczy o jakieś awanse, zaszczyty, wyróżnienia w sposób bardzo niefajny, bardzo taki nie fair wobec właśnie ludzi wokół, wobec współpracowników. I karty tutaj mogą po prostu pokazywać gdzieś dziewiątce mieczy, że się martwicie czyimiś działaniami. Tak? Bo one mogą, jeszcze o jednej rzeczy pomyślałem, że tutaj karty mogą wskazywać na przykład, że ktoś z wami konkuruje i wy się martwicie, że ktoś was na przykład traktuje jako w jakiś sposób zagrożenie dla siebie i robi pewne rzeczy przeciwko wam. <clears throat> Natomiast karta sprawiedliwości tutaj może mówić o tym, że zastanawiacie się nad tym, czy nie powinniście czegoś w tym temacie więcej zrobić. W ogóle karty pokazują w tym miesiącu, że możecie być na sprawiedliwość wokół was, nie tylko w waszym życiu, ale także na sprawiedliwość w waszym otoczeniu bardzo mocno wyczuleni. Karty mogą też pokazywać, że w tym miesiącu możecie myśleć o tym, <clears throat> przepraszam, żeby stanąć w czyjejś obronie, ale boicie się, możecie bać się konsekwencji. Tak, bo tutaj jest ambitne działanie w kierunku sprawiedliwości, ale strach z tym związany. Możecie w tym miesiącu chcieć komuś coś pomóc albo stanąć za kimś, tak? Wstawić się też za kimś, może kto nie jest najlepiej traktowany, ale karty tutaj mogą pokazywać po prostu to, że też macie w związku z tym wątpliwości, obawy, czy nie dostaniecie rikoszetem. Tak? Czyli przypuśćmy, że w waszym otoczeniu jest osoba, która bardzo źle traktuje albo was, albo kogoś w waszym otoczeniu, tak, inną osobę i wy tutaj zastanawiacie się, czy by tej osobie nie pomóc, ale w jakiś sposób możecie bać się odwetu. Stąd też karty mogą właśnie pokazywać takie inne rozstrzygnięcia. Jako karta rada, karta kochanków, Karta kochanków jest kartą takich bratnich dusz. Karty tutaj mogą wskazywać na to, że jeżeli w tym miesiącu, tym bardziej, że mamy tutaj arcykapłankę, czyli bardzo często kobietę też doświadczoną życiowo, którą też traktujemy jako bliską osobę, życzliwą, która też ma bardzo dużą wiedzę życiową. Uważamy, że ona jest bardzo taka życiowo ogarnięta, tak? Karty tutaj mogą raz wskazywać, że jeżeli w tym miesiącu będziecie mieli jakieś albo rozterki, albo problemy, albo jakieś kwestie do rozwiązania, to żebyście nie zostawali z tymi sprawami sami, tak? Bardzo często też bardzo taką potrzebną nam rzeczą jest po prostu się wygadać komuś, tak? Otworzyć się przed kimś, porozmawiać o swoich wątpliwościach, o swoich problemach, tylko po to, żeby te emocje z siebie wyrzucić. Druga rzecz. Karta kochanków jest kartą mówiącą o decyzji. Karty tutaj mogą pokazywać, że w tym miesiącu trzeba będzie podejmować pewne decyzje, czyli ta karta może po prostu świadczyć o tym, żeby być bardziej decyzyjnym, mniej myśleć, bo tutaj mam wrażenie, że w ogóle na to myślenie wam nie służy. Tak jak wcześniej już powiedziałem, bliźnięta mają bardzo dużą skłonność do analizowania, do martwienia się na zapas. Więc ta karta może po prostu mówić o tym, mniej rób, przepraszam, więcej rób, więcej działań, więcej decyzji, mniej myślenia, analizowania, zanim cokolwiek tutaj podejmiesz jakąkolwiek decyzję, tak? Zanim cokolwiek zdecydujesz. Stąd może być taka energia. Natomiast tak jak mówię, karty pokazują raz w tym miesiącu <clears throat> jakiś problem analizowany od dłuższego czasu może zostać rozwiązany, możecie znaleźć rozwiązanie, odciąć, zapomnieć, odciąć od siebie i zostawić to za sobą. Karty też mogą mówić o tym, że uda wam się to, jeżeli to jest wasza energia, dzięki waszemu doświadczeniu życiowemu. Jakby pewne odpowiedzi, bardzo często też w arcykapłance, pewne odpowiedzi są w nas, pewne rozwiązania są w nas, tylko my musimy do nich dojść. Natomiast druga rzecz, jeżeli to jest energia osoby z zewnątrz, to jest energia kobieca, może wskazywać na to, że w rozwiązaniu jakiegoś problemu może wam pomóc inna kobieta doświadczona życiowo, którą w jakimś temacie albo ogólnie możecie traktować jako jakiś autorytet. Ja mi się też nie zdziwił, moi kochani, że gdyby to była osoba uduchowiona lub taka osoba, która posiada wiedzę praktyczną w temacie związanym właśnie z tym problemem, albo też, moi kochani, arcykapłanka może świadczyć na przykład także o terapeutce, na przykład psycholożce, o której też się bardzo często mówi właśnie, że jest takim trochę lekarzem dusz, tak, tego, co się dzieje w nas. Natomiast jeżeli chodzi o tło, karty tutaj mogą wskazywać na to, że w temacie jakiegoś mężczyzny możecie myśleć o sprawiedliwości, zastanawiać się nad tym, czy nie powinniście zadziałać w kierunku tej sprawiedliwości, szczególnie jeżeli z jakimś mężczyzną musicie zacząć się rozliczyć, on jest wam coś winien, albo w jakiś sposób nie zachował się wobec was tak jak powinien, ale karty też jednoznacznie mogą mówić o tym, że nie wiem, boicie się konsekwencji swoich działań, swojej decyzji, jego odwetu.
Albo jeszcze może to być mężczyzna, który <clears throat> już wam się pokazał wcześniej jako osoba, która jak jest zła, to jest zdolna do wielu rzeczy. Stąd może być też ta dziewiątka mieczy. Karty też, moi kochani, mogą pokazywać, że w tym miesiącu będziecie bardzo mocno myśleć o swoim dotychczasowym rozwoju, o swoich poczynaniach, o swoich wyborach. I karty też mogą mówić po prostu o tym, że martwicie się, tak? Czy pewnych szans w swoim życiu nie straciliście. Natomiast karty też mogą tutaj pokazywać to, że w tym miesiącu może być tak, że że ktoś w waszym otoczeniu jest bardzo ambitny, w związku z tym traktuje innych jako zagrożenie albo zachowuje się wobec innych osób. Bardzo często właśnie rycerz buław to jest taka osoba, która uważa, że wie lepiej, że jest lepiej zorganizowana, wie więcej, jest taka lepiej rozgarnięta życiowa i chce innym dyktować warunki, tak? Na przykład w pracy taki współpracownik, który patrzy na inne osoby z góry. Wydaje się mu, że ze względu na to, że uważa, oczywiście, bo to nie musi być prawda, że ma większą wiedzę, większą doświadczenie, to może innymi pomiatać albo im wydawać polecenia i pewne rzeczy egzekwować. Natomiast on jest tylko rycerzem. To nie jest, moi kochani, karta szefa, to nie jest karta przełożonego, to nie jest karta, też mówię, cesarza, cesarzowej, osoby, która jest od zarządzania. To może być po prostu osoba zarozumiała, która ma takie, tak myśli o sobie, że ona ze względu na to, że niby wie więcej, niby jest bardziej doświadczona, lepiej zorganizowana, może innym osobom pokazywać, gdzie jest ich miejsce w szeregu. Karty mogą pokazywać, że wy w tym miesiącu możecie myśleć o tym, żeby coś zrobić, ale boicie się może odwetu tej osoby. Karty też mogą mówić o tym, że możecie walczyć o sprawiedliwość dla innej osoby. Czyli jeżeli ktoś w waszym otoczeniu jest w jakiś sposób źle traktowany, karty mogą mówić o tym, że będziecie myśleć, czy wy nie powinniście coś tym tematem zrobić, tym bardziej, że bliźnięta bardzo często jest to też znak wrażliwy. Może to nie jest znak wody, tak jak rak albo ryby, skorpion. Natomiast bliźnięta po pierwsze cenią sobie bardzo często dobrą atmosferę wokół siebie. Nie lubią osób, które tą atmosferę psują. Są raczej znakiem pogodnym i ciężko jest im zrozumieć, że ktoś może tak, a nie inaczej drugiego człowieka traktować. Tak? No i też, moi kochani bliźnięta bardzo mocno zwracają też uwagę, odczuwają pewną niesprawiedliwość, która się dzieje wokół nich. Stąd mogą być też takie energie. Natomiast mam wrażenie, przez to może, że też bliźnięta raczej nie lubią konfrontacji, nie lubią walki, nie lubią przepychanek, starają się być pozytywne, zachowywać wobec innych osób taki raczej być pozytywnie nastawiony do innych osób. Stąd karty mogą pokazywać, że też jakby wasze działanie w kierunku sprawiedliwości może być obarczone pewnymi wątpliwościami i potencjalnie ryzykiem tego, że nie wiem, możecie stać się następnym celem kogoś, tak? Albo że później będziecie musieli za swoją pomoc dla kogoś innego sami odpokutować. Stąd może być taka energia.
Jako rada karta kochanków, czyli tak jak wcześniej już powiedziałem, karta, która mówi raz o tym, żeby jeżeli macie w otoczeniu swoim osobę, której możecie ufać, to żebyście wykorzystywali, tak mówiąc potocznie, trochę brzydko, obecność tej osoby w waszym życiu, bo karty też pokazują, że dzięki temu będzie wam lżej, może uzyskacie odpowiedzi, których potrzebujecie, radę i też, moi kochani, na pewne rzeczy spojrzycie z innej perspektywy, no i będziecie mieli także wsparcie, tak? Natomiast jeżeli chodzi o drugie znaczenie, ta karta, moi kochani, może mówić o tym, żebyście, moi drodzy, mniej analizowali, więcej podejmowali decyzji w tym miesiącu. Tak jak mówiłem, bliźnięta mają pewną skłonność do tego, żeby dużo myśleć, dużo analizować, zresztą bardzo często skupiając się na wielu kwestiach, no przez to bardzo często są przebodźcowane, zmęczone, tak, psychicznie dosyć takie za dużo się dzieje, jakby te bliźnięta właśnie to odczuwają. Dlatego też ta karta, moi kochani, może mówić po prostu o tym, żebyście byli bardziej decyzyjni, jakby bardziej działali na bieżąco, a mniej zostawiali pewne, szczególnie jeżeli chodzi o jakieś stresujące dla was tematy, jakieś problemy, rozwiązania na później. Oczywiście to nie chodzi o to, żeby działać pod wpływem chwili, bo to też nie jest dobre rozwiązanie, natomiast obmyśleć coś raz, podjąć decyzję, działać, a nie tutaj, moi kochani, analizować, bo ewidentnie tutaj karty mogą pokazywać, że w tym miesiącu możecie mieć duże skłonności do tego, żeby po prostu dużo myśleć. Chociaż, jako że macie tu arcykapłankę, pewne odpowiedzi mam wrażenie, że będziecie znać. Tylko możecie po prostu mieć wątpliwości co do później konsekwencji swoich działań. Stąd może właśnie tutaj też jest ta energia. I tak jak wcześniej już powiedziałem, bardzo dużo kręci się w tym miesiącu wokół waszej sprawiedliwości między wami a jakimś mężczyzną, na którego najprawdopodobniej wcześniej patrzyliście dużo pozytywniej, obecnie raczej postrzegacie go w kategoriach wątpliwości, tak, zmartwień. Też karty mogą pokazywać jeszcze jedną rzecz tak na marginesie, że możecie mieć wątpliwości co do czyjejś uczciwości. Tak, dziewiątka mieczy, wątpliwości, rycerz buław, osoba, która potrzebuje cały czas być wolna, tak, albo robi co chce, jest nieprzewidywalna. I karta sprawiedliwości, czyli odpowiednie zachowanie, uczciwość. Stąd mogą być też te energie. To już tak na marginesie, na zakończenie. Moje kochane, moi kochani, moje drogie bliźnięta, ja wam bardzo za to czytanie dziękuję. Mam nadzieję, że ono tobie pomoże. Jeśli to czytanie ci się spodobało, jeśli rezonuje z twoją sytuacją, jeśli chcesz być na bieżąco z moimi nowymi czytaniami lub po prostu docenić moją pracę, zapraszam cię do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Chciałbym życzyć tobie udanego miesiąca. Widzimy się niedługo. Pozdrawiam, MarchMan Tarot.